Dzień dobry. W tym wideo pokażę, jak założyć i jak skonfigurować konto płatnika na portalu Moja Płatność. Dostać się na portal Moja Płatność można na dwa sposoby. Pierwszym, najprostszym sposobem jest po prostu kliknięcie w link znajdujący się na stronie internetowej podmiotu współpracującego z Moją Płatnością, np. klubu sportowego, szkoły językowej czy innej organizacji zbierającej składki. W tej chwili jestem na stronie internetowej klubu Unia Kosztowy. Klub ten w prawej części swojej strony internetowej umieścił właśnie taki link. Klikając ten link, zostałem przeniesiony bezpośrednio na stronę mojej płatności, w miejsce, gdzie można się zalogować, bądź jeśli nie ma się jeszcze konta, można założyć swoje konto. Drugim sposobem dotarcia na portal Moja Płatność jest wpisanie adresu portalu bezpośrednio do przeglądarki. Wpisując adres www.mojaplatnosc.pl zostajemy przeniesieni bezpośrednio na stronę główną portalu i w tym miejscu, klikając w przycisk Załóż darmowe konto, zostajemy przekierunkowani w miejsce, gdzie właśnie to konto możemy założyć. Założenie konta wiąże się z podaniem kilku danych osobowych. Są to imię, nazwisko, adres e-mail oraz telefon komórkowy. Ze względu na konieczność ochrony danych osobowych, portal będzie wymagał, by w haśle znalazła się duża litera, mała litera, cyfra oraz znak specjalny. Ostatnim etapem rejestracji jest akceptacja regulaminu serwisu. Przed akceptacją możemy oczywiście z regulaminem się zapoznać. Po zapoznaniu się akceptujemy i naciskamy przycisk Zarejestruj. Po założeniu konta do naszej dyspozycji pojawia się panel użytkownika. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to przejść do zakładki Uczestnicy oraz nacisnąć klawisz Nowy. W tym momencie powinniśmy podać dane osoby, za którą będziemy płacić składki. Program skonstruowany jest w ten sposób, że my jesteśmy płatnikami, podaliśmy dane osobowe przy zakładaniu konta, natomiast w tym miejscu podajemy dane osoby, za którą będziemy płacić. Jest to tylko imię, nazwisko oraz data urodzenia. Powiedzmy, że płacić będziemy za naszego syna Jasia, chodzącego do Akademii Piłkarskiej.
Po zapisaniu danych osoby, za którą będziemy płacić składkę, musimy wskazać podmiot, któremu tę składkę będziemy płacić. W tym celu naciskamy przycisk Zgłoś i w tym momencie pojawia nam się możliwość wyboru podmiotu, do którego adresować będziemy składki. W naszym przypadku będzie to Klub Sportowy Unia Kosztowy. Po znalezieniu interesującego nas podmiotu na liście sprawdzamy dane tego podmiotu i wysyłamy zgłoszenie. W tym momencie musimy zaczekać, aż podmiot, do którego wysłaliśmy zgłoszenie, te nasze zgłoszenie zaakceptuje. Po zaakceptowaniu naszego zgłoszenia możemy przejść do zakładki Płatności, w której to zakładce możemy naszą płatność wykonać. Służy do tego oczywiście przycisk Opłać. W tym momencie pojawia nam się podsumowanie płatności zaplanowanej dla nas przez podmiot. W naszym przypadku jest to Klub Sportowy Unia Kosztowy. Jest tu tytuł płatności, kwota, termin, osoba, za którą płacimy i naciskając przycisk Zapłać przechodzimy już na stronę pośrednika finansowego firmy DotPay, gdzie możemy dokonać płatności używając karty kredytowej bądź szybkiego przelewu internetowego. Po dokonaniu płatności przy naszej składce pojawi się status opłacona. Ja już dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że to wideo było Państwu pomocne. Jeżeli Państwo macie jeszcze jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Można to zrobić, wchodząc w zakładkę Kontakt i zostawić nam wiadomość bądź przez e-mail, bądź na Facebooku.